Z Heglem zdążyliśmy się już na naszym YouTube'owym kanale całkiem nieźle zapoznać. Miałem przyjemność przedstawiać Wam modele zarówno z niższych półek cenowych, jak i tych wyższych. Hegel bowiem jest producentem o tyle wdzięcznym, że w każdym przedziale cenowym proponuje naprawdę wysoką jakość. W każdym razie, w przypadku tej marki cena w stosunku do jakości rośnie liniowo, nie zaś logarytmicznie. Ale nie będę Wam tu rozprawiał o matematycznych funkcjach. Kto oglądał wcześniejsze odcinki, ten wie, jaką filozofię i podejście do tematu audio ma Hegel. Wyjaśniałem to w odcinku o modelu H sto dziewięćdziesiąt, w zasadzie takim średniopółkowym wzmacniaczu w portfolio Hegla. Dzisiaj pokażę Wam natomiast model flagowy, czyli integrę H pięćset dziewięćdziesiąt. Ja mam na imię Janek i zapraszam Was na kolejną high-endową wycieczkę. Tym razem do Norwegii. O brzmieniu Hegla zazwyczaj wypowiadam się w samych superlatywach. Oczywiście w branży audio zawsze trzeba stosować przelicznik ceny do jakości. Choć charakterystyka wszystkich urządzeń od tego samego producenta jest zazwyczaj podobna, to jednak jakość komponentów oraz ich parametry odgrywają istotną rolę w tym, jak wysokiej jakości brzmienie finalnie otrzymujemy. Myślę tu raczej o zmianach w dynamice, szerokości oraz po prostu pięknie dźwięku. Przechodząc więc do rzeczy. Jak H pięćset dziewięćdziesiąt gra? Słuchanie tego wzmacniacza jest jak sesja na strzelnicy z karabinem potężnego kalibru. Na szczególne uznanie zasługuje dynamika tego wzmacniacza. Od pierwszych chwil słyszymy bardzo szybki, wartki, a jednocześnie kontrolowany dźwięk o wysokiej rozdzielczości. To coś, co sprawia, że dostajemy gęsiej skórki. Szczególnie odczułem to podczas testów na muzyce elektronicznej i metalu. Brzmienie podane jak na tacy, dające możliwość cieszenia się niuansami w każdym paśmie. Nie ukrywam, że najbardziej pod tym względem spodobał mi się bas. Był bardzo dokładny i wielowymiarowy, a zejścia głębokie i zaskakująco prawdziwe. Średnica była nieco wycofana względem sopranów i niskich częstotliwości, ale wciąż była w stanie odgrywać istotną rolę. Przez tę właściwość pięćset dziewięćdziesiąt opisałbym jako wzmacniacz raczej chłodny, bez tendencji do nadmiernego koloryzowania w średnim paśmie. Wysokie tony natomiast wyeksponowano w sposób dosyć wyraźny. Słyszymy więc sporo detali, które w sposób znaczący wpływają na jakość i prawdziwość odtwarzanych nagrań. Hegel H pięćset dziewięćdziesiąt szczególnie dobrze sprawdził się pod tym względem przy jazzowych aranżacjach. Talerze brzmiały bardzo realistycznie. Miałem wrażenie, że niemal wystają z kolumn.
A jeśli już o tym wspomniałem, to porozmawiajmy nieco o scenie. Dzięki swojej niesamowitej kontroli Hegel jest w stanie sprawić, że usłyszymy muzyków w przestrzeni odsłuchowej. Posłuchajcie zwłaszcza klasyki lub jazzu, a przekonacie się sami, co mam na myśli. Z uwagi na fakt, że H pięćset dziewięćdziesiąt jest wzmacniaczem raczej jasnym, zestawiłbym go z głośnikami, które starają się wywindować nie tylko średnicę, ale także bas. Ja takie kolumny znam i tym razem przedstawię Wam ProAki D trzydzieści R S. Bardzo lubię tę angielską markę, zresztą połączenie Hegla i ProAka już raz zdołało mnie oczarować. Byłem ciekaw, co silniejszy wzmacniacz zrobi z trzydziestkami i powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Zagrały bardziej dosadnie, ciężej, a jednocześnie czuć było, że pięćset dziewięćdziesiąt kontroluje je w sposób nienaganny. Bas był gęsty, miękki i wszechogarniający. Średnica, jak już wspominałem, została wypchnięta bardziej w stronę słuchacza, czyniąc muzykę nieco cieplejszą i bardziej odprężającą. Tym samym ten zestaw jest bardziej uniwersalny. W zasadzie każdy gatunek brzmi tutaj bardzo dobrze, ale jego masa sprawia, że najlepiej na nim zabrzmi elektronika i cięższe brzmienia. Zawsze powtarzam, że w przypadku Hegla nie spodziewamy się w projekcie wizualnym żadnych zbędnych świecidełek i ozdobników. To konstrukcje starające się być do bólu proste i minimalistyczne, zgodnie ze skandynawską filozofią i estetyką. I o ile w przypadku większości wzmacniaczy od Hegla mamy właśnie do czynienia z wizualnym minimalizmem, o tyle H pięćset dziewięćdziesiąt nieco od tej reguły odbiega. A dlaczego? No cóż, pierwsze w oczy rzucają się monumentalne gabaryty tej integry. No, ale potężne komponenty siedzące w środku musiały się gdzieś zmieścić. Kiedy przyjrzymy się z bliska temu wzmacniaczowi, dostrzeżemy ten sam projekt, co w innych modelach. Lekko wypukły, metalowy panel frontowy o zaokrąglonych rogach z wyświetlaczem i pokrętłami w centralnej jego części. Lewe odpowiedzialne jest za wybór źródła, prawe zaś za poziom wzmocnienia. Pod środkowym panelem znajdziemy też spory włącznik. Całe body wykonano z matowego metalu o chropowatej fakturze. Po bokach znajdziemy także dwa rzędy nacięć, które służą cyrkulacji powietrza. W zestawie dostajemy solidny i bardzo prosty, powiedziałbym, że nawet toporny pilot. Kiedy mamy do czynienia z urządzeniem prawdziwie high-endowym, można wyczuć to na podstawie synergii kilku elementów. Brzmienie to jeden z nich, wygląd to drugi, a trzeci, no cóż, funkcjonalność i możliwości połączeniowe. I o ile Hegle zawsze dbają o audiofili, nie zostawiając ich w tej kwestii na lodzie, tak w H pięćset dziewięćdziesiąt to podejście znajduje swoją kulminację. Obdarzono nas dwiema rozwiniętymi sekcjami, analogową oraz cyfrową. W tej pierwszej znajdziemy dwa zbalansowane gniazda X L R oraz trzy liniowe R C A. Z połączeń cyfrowych otrzymujemy możliwość wejścia w dwa porty koaksjalne B N C oraz R C A, trzy optyczne i P C U S B dekodujące format M Q A i D S D.
Ponadto z Hegla H pięćset dziewięćdziesiąt wyjść możemy dwoma R C A o stałym bądź zmiennym poziomie głośności oraz za pomocą B N C. Prawdziwą gratką jest fakt, że po wpięciu kabla R J E do H pięćset dziewięćdziesiąt zyskujemy także możliwość bezprzewodowego streamingu dzięki AirPlay, Spotify Connect, Roon Ready czy U P N P. To sprawia, że oprócz głośników i wzmacniacza nie potrzebujemy nic więcej. Jako minus niektórzy mogą wskazać brak wejścia fono, ale spokojnie. Istnieje dedykowany preamp, który można dokupić. Nazywa się V dziesięć i robi naprawdę dobrą robotę. Fani analogu nie muszą się więc martwić. Jeśli chodzi o parametry techniczne Hegla H pięćset dziewięćdziesiąt, jest to wzmacniacz pracujący w klasie A B w układzie Dual Mono zdolnym dostarczyć na kanał trzysta jeden watów przy obciążeniu ośmiu ohmów. Zakres częstotliwości mieści się w przedziale od pięciu herców do stu osiemdziesięciu kiloherców, a całkowite zniekształcenia harmoniczne wynoszą nie więcej niż pięć tysięcznych procenta. Współczynnik tłumienia wynosi więcej niż cztery tysiące jednostek. Cała konstrukcja waży dwadzieścia dwa kilogramy. Podsumowując, uważam, że H pięćset dziewięćdziesiąt to zdecydowanie interesująca tranzystorowa integra w swoim przedziale cenowym. Wzmacniacz, którego spokojnie możemy zatrzymać w swoim systemie już na zawsze. Mam poczucie, że szczególnie przypadnie do gustu audiofilom ceniącym dynamiczną, a jednocześnie elegancką i szykowną prezentację. Dzięki swojej potężnej wydajności Hegel nadaje się niemal do wszystkich kolumn. Czego chcieć więcej? Pamiętajcie, że przed zakupem warto upewnić się, że to właśnie to, na własnych uszach. A najprościej możecie to zrobić, umawiając się na odsłuch w jednym z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Zachęcam Was też do odwiedzenia strefy wiedzy na naszej stronie w w w kropka top hi fi kropka p l, gdzie znajdziecie mnóstwo poradników, testów i artykułów. W poszukiwaniu informacji możecie sprawdzić też inne filmy na naszym kanale. Jestem przekonany, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. To tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, ale nie żegnam się, bo widzimy się niedługo. Do zobaczenia.